Witajcie serdecznie, kochani wędkarze i pasjonaci przygód z nadwody. Ja jestem wasz Gwidon i jak co tydzień zabieram was w podróż po prognozach, które mam nadzieję pomogą wam złowić rybę życia. Dzisiaj na tapetę bierzemy dzień dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i nasz piękny kraj, Polskę. Powiem wam, że to będzie dzień pełen wyzwań, ale i niespodzianek. Przygotujcie się na solidną dawkę mrozu, bo zima nie odpuszcza. Czy da nam to szansę na kapitalne brania, czy raczej skłoni do ciepłego kakao przy kominku? Obiecuję, że po tym filmie będziecie wiedzieli dokładnie, co spakować i gdzie szukać ryb, nawet w tak ekstremalnych warunkach. Bo choć mróz ściska, to pod lodem życie toczy się dalej, a ryby, choć ospałe, wciąż muszą jeść. Zatem, przyjaciele, nic z tego wszystkiego, zapraszam na prognozę. Przyjaciele, biorąc pod uwagę nadchodzący siarczysty mróz i warunki typowe dla polskiej zimy, skupimy się na gatunkach, które w tym okresie najczęściej goszczą na naszych hakach i mormyszkach. Głównymi bohaterami tego dnia będą okoń, płoć i leszcz, a dla wytrwałych i odważnych może nawet szczupak. Okoń to nasz zimowy król. W takich mrozach jak te prognozowane na dwudziestego dziewiątego stycznia, okonie będą szukały stabilnych warunków. Gdzie ich szukać? Przede wszystkim na głębszych partiach zbiorników, gdzie temperatura wody jest bardziej stabilna, czyli w okolicach trzech do czterech metrów. Zwróćcie uwagę na wszelkie nierówności dna, podwodne górki, krawędzie starych koryt rzecznych czy zwalone drzewa. Tam będą gromadziły się w stada, licząc na łatwy kąsek. Najlepiej sprawdzi się wędkarstwo podlodowe. Uzbrójcie się w delikatne mormyszki z pojedynczą ochotką, ewentualnie małe błystki podlodowe lub balansówki. Pracujcie przynętą bardzo powoli, z krótkimi przerwami, bo ryby są ospałe i niechętnie gonią za pokarmem. Pamiętajcie o cienkiej żyłce, to podstawa sukcesu. Płoć. Płoć to ryba, która zimą również potrafi zaskoczyć. Podobnie jak okonie, płoć będzie trzymać się głębszych miejsc, ale często nieco płycej niż drapieżniki, w granicach dwóch do trzech metrów. Szukajcie ich na łagodnych spadach dna, w rejonach z miękkim dnem, gdzie łatwo o larwy i inne bezkręgowce. Skuteczne będą delikatne zestawy spławikowe z miniaturowymi spławikami, balansowanymi niewielkim obciążeniem. Na haczyk oczywiście jedna lub dwie ochotki. Delikatne nęcenie drobniutką zanętą z dużą ilością ochotki może przyciągnąć ryby. Ważne jest, aby nęcenie było punktowe i oszczędne, by nie przekarmić ospałych płoci. Leszcz. Leszcze to zimą wymagający przeciwnicy. Najlepiej szukać ich na głębokościach od trzech do sześciu metrów, w miejscach, gdzie dno jest muliste i bogate w denną faunę. Mogą to być również starorzecza lub zatoki z wolniejszym nurtem, jeśli łowicie na rzekach. Na lód zabierajcie delikatne wędki z czułymi sygnalizatorami. Jako przynęta sprawdzi się pęczek ochotek lub kilka białych robaków, ale podanych bardzo statycznie tuż nad dnem. Leszcze zimą biorą bardzo ostrożnie, często ledwie unosząc zestaw. Bądźcie cierpliwi i czujni. Pamiętajcie, że płoszą się łatwo, więc hałasowanie na lodzie to fatalny pomysł.
Szczupak. Dla tych, którzy, którzy marzą o drapieżniku, szczupak będzie opcją, ale pamiętajcie, że to okres przedtarłowy, kiedy ryby przygotowują się do godów i mogą być kapryśne. Szukajcie ich na krawędziach głębszych partii, w pobliżu zatopionych przeszkód, starych trzcinowisk czy podwodnych zarośli. Najlepiej sprawdzi się metoda na żywca. Mała płoć lub okoń, odpowiednio zaprez- zaprezentowany pod lodem. Pamiętajcie o mocnej żyłce lub plecionce i stalowym przyponie. Brania mogą być rzadsze, ale za to solidne. Przechodzimy teraz do sedna, czyli do analizy warunków, które ukształtują kłowień dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pogoda. Jak już wspomniałem, czeka nas prawdziwie zimowa aura. Temperatury powietrza będą oscylować w granicach od minus trzech do minus siedmiu stopni Celsjusza w ciągu dnia, a nocą mogą spaść jeszcze niżej, szczególnie na wschodzie kraju, gdzie lokalnie mróz może być siarczysty, nawet do minus dwudziestu pięciu stopni. Spodziewamy się przelotnych opadów śniegu przez cały dzień i noc, co może utrudnić widoczność i poruszanie się. Wiatr będzie umiarkowany, prawdopodobnie ze wschodu lub północnego wschodu, co w połączeniu z niskimi temperaturami stworzy odczucie silnego chłodu. Ciśnienie atmosferyczne, choć nie mamy dokładnych danych, w takich warunkach zazwyczaj jest wysokie i stabilne. Stabilne wysokie ciśnienie często sprzyja lepszym braniom w zimie, o ile nie ma nagłych skoków. Jednak intensywny mróz i opady śniegu mogą chwilowo osłabiać aktywność ryb, zmuszając je do głębszych, osłoniętych partii. Temperatura wody. Z takimi mrozami większość naszych jezior i stawów będzie pokryta grubą warstwą lodu. Pod lodem temperatura wody utrzymuje się w okolicach zera do czterech stopni Celsjusza, przy czym najcieplejsza woda, około czterech stopni, znajduje się na dnie. Ryby, będąc zmiennocieplnymi, dostosowują swoją aktywność do temperatury otoczenia, więc będą ospałe. Będą koncentrować się w głębszych partiach, gdzie warunki są najbardziej stabilne, a także szukać miejsc z lepszym natlenieniem. Faza księżyca. dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku księżyc będzie w fazie rosnącej z oświetleniem około siedemdziesiąt siedem procent, dążąc do pełni, która nastąpi pierwszego lutego. Wśród wędkarzy panuje przekonanie, że rosnący księżyc i okolice pełni sprzyjają aktywności ryb, zwłaszcza drapieżników. Choć nie jest to czynnik decydujący w tak ekstremalnych warunkach pogodowych, może dodać odrobiny optymizmu i zwiększyć szanse na brania, zwłaszcza w ciągu dnia, kiedy ryby mogą być nieco śmielsze. Ogólna aktywność ryby. Ogólnie rzecz biorąc, aktywność ryb będzie niska do średniej. Mróz i opady śniegu nie sprzyjają intensywnym żerom. Ryby będą skoncentrowane w miejscach z najbardziej stabilnymi warunkami i dobrym natlenieniem. Szczupaki są w okresie przedtarłowym, więc mogą być agresywne, ale ich brania będą krótkie i konkretne. Okonie będą szukać pokarmu, ale bardzo leniwie.
Płocie i leszcze będą brały ostrożnie. Ocena kłowień. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, siarczysty mróz, opady śniegu, ale też stabilne ciśnienie i faza księżyca sprzyjająca aktywności, oceniam kłowień na ten dzień jako średni do kapryśnego. Będzie to dzień dla prawdziwych wędkarzy, którzy potrafią dostosować swoją taktykę do trudnych warunków. Nie spodziewajcie się szalonych brań, ale z cierpliwością i odpowiednim podejściem macie realne szanse na piękne zimowe okazy. I to by było na tyle, moi drodzy, z naszej prognozy na dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pamiętajcie, że wędkarstwo to sztuka cierpliwości i dostosowania, a zima potrafi wynagrodzić wytrwałych. Niech wam ten mróz nie straszny, a lód będzie gruby i bezpieczny. Życzę wam, jak to mówimy, ni chuja, ni łuski. Dajcie znać w komentarzach, czy wybieracie się na lód, a może macie swoje sprawdzone patenty na zimowe brania? Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli film wam się spodobał i oczywiście zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych prognoz. Do zobaczenia nad wodą albo na lodzie.